Witajcie w wiadomościach z kwantowej rzeczywistości 28 marca 2022. Cieszę się bardzo, że znowu się z Wami widzę, ponieważ jakiś czas mnie nie było, nagrywałam podcasty, ale wiadomości nie ukazywały się przez chwilę, a chciałabym podzielić się z Wami moimi kolejnymi wglądami. Co wspólnego mają ze sobą wybuchy koronalne na Słońcu, burze magnetyczne, nasze czakry, nasze emocje i zmiany, które widzimy w świecie? Otóż mają bardzo wiele wspólnego ze sobą i chciałabym Wam przekazać, że na przykład, i od tego zacznę, dzisiaj trwa kolejna burza magnetyczna, czy też początek tej burzy, czyli wybuch koronalny na Słońcu, który dotrze w postaci promieniowania elektromagnetycznego na Ziemię jutro. I jutro to bardzo mocno poczujemy, czego nie należy się obawiać, mimo tego, iż w różny sposób nas straszą tymi wyładowaniami magnetycznymi czy pola magnetycznego. Bo my jesteśmy już w innym miejscu niż kiedyś i nasze ciało, nasze ciała, nasze DNA, nasza świadomość reaguje w inny sposób na wzmożone promieniowanie elektromagnetycznego ze Słońca. Czy jest to Słońce prawdziwe, to, które widzimy, oraz Księżyc też, czy też nie? Myślę, że temu mogę poświęcić inny materiał, bo też mam zarówno przemyślenia, jak i wglądy na ten temat. Natomiast nas interesuje nie to, co widzimy, bo możemy widzieć różne rzeczy, lecz to, co naprawdę dzieje się na naszym prawdziwym Słońcu. Bo nasze prawdziwe Słońce reprezentuje Słońce galaktyczne i międzygalaktyczne. Holograficznie te słońca się po prostu powielają, a one wzmożyły swoją można powiedzieć, działalność, może inne słowo byłoby lepsze, w tym momencie nie wpadam na nie, aby zmienić w ogóle wibracje w całym kosmosie. My nie jesteśmy od tego oddzieleni i jesteśmy również w kosmosie i to wzmożone promieniowanie elektromagnetyczne, które równocześnie jest informacją, dociera do nas, aktywując w nas uśpioną wiedzę na temat, kim jesteśmy, po co jesteśmy na Ziemi i w kosmosie i dokąd zmierzamy. Tak więc jest to o tyle ważne, że w zależności od poziomu naszej świadomości możemy mieć różne nowe wglądy, ale także możemy dziwnie się czuć właśnie z powodu tego wzmożonego promieniowania elektromagnetycznego. Mówi się, żeby nie wychodzić z domu, bo może nam to promieniowanie zaszkodzić. Tymczasem ja nie mam takiego poczucia. Wręcz przeciwnie. Ponieważ czuję, że rozmawiam wtedy z czymś bardzo ważnym, istotnym. Nasze ciała podlegają ogromnym zmianom i to promieniowanie wzmaga te zmiany. Możemy jednak, i to w zależności od tego, jaki poziom wibracji w danym momencie też reprezentujemy, możemy czuć się dziwnie. Możemy mieć zawroty głowy, problemy ze snem. Możemy w ogóle nie spać przez jakiś czas lub z trudem zasypiać, budzić się w nocy. Mogą odezwać się różne bóle. Może czasami nawet być nam w dziwny sposób niedobrze. Mogą nastąpić wahania ciśnienia krwi. Różne symptomy oczyszczania. Ważne jest, żeby wspomóc swój organizm na poziomie fizycznym i zrobić na przykład detoks. Też dołożyć jakiś witamin, w szczególności witaminy C, D3, witamin z grupy B. I suplementować się też w inny sposób, po detoksie oczywiście. Nie będę wymieniała wszystkich suplementów, bo nie jest to program poświęcony akurat temu zagadnieniu. Znajdziecie te porady oczywiście w innych nagraniach, u innych prowadzących.
Natomiast to, na co chcę zwrócić uwagę, to to, że obecnie dzięki również temu wzmożonemu promieniowaniu nasze ciała, zarówno fizyczne, to już powiedziałam, ale i emocjonalne i duchowe, mentalne też, podlegają procesowi ogromnej zmiany. Czakry, które jawią się jako istotne i między innymi połączone są z emocjami, które nas stanowią, też zmieniają się. Jesteśmy w trakcie procesu, który powoduje zanikanie naszych czakr na rzecz wykrystalizowania się, dokładnie właśnie krystalicznej, jednej czakry, czakry serca, która jest reprezentacją miłości bezwarunkowej. Jeżeli już inne nasze czakry przestaną odgrywać rolę, ma to sens, jeśli mówimy o tej jednej czakrze, która wchłonie wszystkie inne, bo miłość bezwarunkowa jest informacją holistyczną, jest wszystkim. I to dzieje się z niektórymi pomału, z innymi szybciej, czyli zmiana w emocjach pokazująca się poprzez większy chociażby dystans nawet do spraw, które dzieją się obecnie na Ziemi. Po tym właśnie widać, że nasze, czyli po braku pewnych emocji widzimy, że przesuwamy się do innego miejsca w świadomości, które reprezentowane jest jedną krystaliczną czakrą. Czy to dotyczy wszystkich? W potencjale tak. Natomiast nie wszyscy mają dostęp do tego poziomu wibracji, do tego poziomu świadomości Chrystusowej, bo to jest to samo. I oczywiście inne, wszystkie nasze czakry cały czas jeszcze odgrywają istotną rolę, co związane jest z całym spektrum emocji, którymi się charakteryzujemy. Niemniej jednak to właśnie zwiększone promieniowanie elektromagnetyczne, właśnie te wybuchy koronalne na prawdziwym Słońcu, to co dociera na Ziemię, przenika nasze ciała, aktywując naszą kosmiczną wiedzę i wglądy we wszystkie nasze wcielenia równocześnie i we wszystkie nasze potencjały w przyszłości, Może nastąpić od tak w którejś chwili, w którymś momencie. Ta ogromna zmiana to odczucie przebiegunowania naszej świadomości oraz Ziemi, bo to jest znowu dla mnie to samo, może nastąpić w każdej chwili i lepiej wiedzieć o tym, że któregoś razu możemy dostać szansę operowania jedną czakrą miłości bezwarunkowej, czakrą serca. I chcę powiedzieć, że chociażby dzisiejsza burza z 28 marca na Słońcu, której skutki ludzie i nie tylko ludzie, oczywiście i cała natura, ale także urządzenia nasze techniczne, odczujemy mniej lub bardziej jutro, czyli 29 marca, spowodują zmiany, przesunięcia w naszej świadomości dzięki aktywacji kolejnych nici DNA i dzięki pobudzaniu naszego dostępu do przekazów miłości bezwarunkowej, którą reprezentuje nasza czakra serca. I to może się wydarzyć naprawdę w dowolnym momencie, czyli wydarzyć, to się dzieje, ale chodzi o to, że to może nastąpić, jakby to powiedzieć, no właśnie przekierowanie, czy tak ogromne przebiegunowanie w naszej świadomości, że otworzą się przed nami nowe wymiary. Jeżeli masz dużo dystansu do tego, co dzieje się na świecie, to znaczy, że twoje czakry już tak nie szaleją. Jeżeli równocześnie odczuwasz spokój, harmonię, wyższe zrozumienie, zaufanie i możesz, potrafisz, czujesz się na siłach wysyłać miłość, ale również z miłością pomagać, jeżeli czujesz taką potrzebę i możesz to robić, bo różne formy są życia na tym poziomie, poziomie miłości bezwarunkowej. To znaczy, że wszystko z tobą jest okej.
Niczego sobie nie zarzucaj. Obserwuj. Bądź w tej zmianie po swojemu. I z mojego punktu widzenia nie obawiaj się tych informacji czasem straszących ze strony oficjalnej na temat możliwych burz magnetycznych, czy też nawet nie tyle możliwych, co dziejących się, bo one naprawdę mają skutek dla każdego z naszych ciał przeogromnie dobry. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia za tydzień. Równocześnie zapraszam Was na niesamowity kurs interaktywnych platform transformacji on-line, dzięki którym mam te wglądy i chciałabym Wam też jakby pokazać, w jaki sposób sami możecie czerpać z Akaszy wiedzę, w jaki sposób możecie odważyć się szukać w sobie przejścia do wiedzy kosmicznej, równocześnie dzięki muzyce solfeżowej i innowacyjnym ćwiczeniom możecie razem ze mną podążyć tą samą drogą, opuszczając nieodwołalnie trójwymiarową rzeczywistość i witając w sercu wyższą wibrację, czyli nową rzeczywistość 5D lub wyżej. Więcej informacji pod nagraniem.